Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności wiekuistej brodzi. Jak się mam zwrócić do was w tym okresie Bożego Narodzenia, jak nie tym tradycyjnym, drodzy bracia i siostry, w Chrystusie, Zbawicielu. On się dla nas narodził, dla naszego zbawienia. On prostuje nasze drogi. On przychodzi, żeby dać nam wieczne szczęście. Chrystus staje się nadzieją naszego życia i tym głównym motorem wszystkich naszych dobrych spraw. Jak to dobrze, że jesteśmy wierzącymi ludźmi. Jak to dobrze, że Chrystus przychodzi, żeby nam dodać otuchy, żeby nas wyprowadzać z ciemności, ze smutku, żeby być naszym bratem w człowieczeństwie. On nadaje sens naszemu życiu, wszystkim sprawom. On nas wyprowadza z grzechu, ze słabości. On niesie nam nadzieję. Łączę się z wami wszystkimi w radości Bożego Narodzenia i w nadziei tego narodzenia. Mam na myśli całą rodzinę moją, wszystkich przyjaciół, ludzi z tylu parafii, gdzie pracowałem, z tych miejsc, gdzie głosiłem nauki jako rekolekcjonista. Myślę o tych, którzy są na Roztoczu, moim ulubionym Roztoczu. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i w kraju, i tych, którzy są gdzieś na obczyźnie. Bądźmy razem. Nie dajmy się podzielić. Strzeżmy tego ognia miłości i pokoju w naszych domach, w naszych rodzinach, żeby szatan nie rozdzielał nas, żebyśmy nie ranili się wzajemnie. To jest orędzie Chrystusa, Zbawiciela, zatroskanego o prawdziwe dobro człowieka. Składam wszystkim najlepsze życzenia na przeżywanie tych świąt, żeby to nie było tylko jedzenie, picie, towarzystwo, ale żebyśmy rozśpiewali nasze dusze w kolędzie, w modlitwie, żebyśmy wyciągali ręce nie tylko z opłatkiem w dniu Wigilii, ale w tych gestach miłości na co dzień, żebyśmy sobie pomagali, bo wtedy dopiero udźwigniemy ciężar życia.
Zwracam się do wszystkich chorych, do tych smutnych, do tych, którzy gdzieś się pogubili. Chrystus się narodził, bracia, siostry. Bądźmy dobrej myśli. On jest z nami, Emanuel, nasz Pan. Niech Bóg będzie z wami w te święta, w waszych rodzinach, w waszym życiu. A wszystko inne to już będzie dopowiedziane, czy w wierszu, czy w kolędzie. I to także jest z mojego serca jakoś wyjęte i przekazane do was. Szczęść Boże.
Nowa era. Została tylko ci choinka, śledzia kawałek, kluski z makiem. Bóg wywędrował z twego serca, w stajni ubogiej znalazł chatę. Gospoda twoja pełna gości, rozgwaru, przekleństw, alkoholu. Gdzie się tu dziecko ma narodzić? Nie lepiej właśnie tam, na polu? Została tylko ci kolenda, wspomnienie ciepłe, parę wzruszeń i ta tęsknota dziwnie ćmiąca i pełen smutku barłóg duszy. Choć ograbiono cię kompletnie, los nową zesłał ci nadzieję. Ona jak gwiazda tam prowadzi, gdzie Bóg się rodzi, do Betlejem. Pójdź za nią. Jezus ciągle czeka. Módl się za Polskę, za jej przyszłość, by znów nastała nowa era dla wszystkich ludzi tu nad Wisłą. Nie grożą więcej ci Herody, diabeł z jasełek już nie zwodzi, ale pokonaj zniechęcenie, bo nowe w męce się wciąż rodzi. Wyciągnij rękę w stronę ludzi, podziel opłatkiem, zwłaszcza z biednym, niech ci dobroci jednak starczy i na poświętny dzień powszedni. Na posłaniu ciszy Bóg wcielony błogosławi ludzką miłość nasze domy. Nowym blaskiem w nocy świata sieje, pokój dzisiaj głosi nam z Betlejem. Pokój wam, zmęczeni ludzie, jestem z wami, więc się już nie bójcie. Choć cierpienie jeszcze boli, świt nastaje, pokój dobrej woli. Taki kruchy, a przecież wszechmocny, będzie szukał zabłąkanej owcy i win naszych będzie dźwigał brzemię. To On właśnie uratuje ziemię.
Pokój wam, zmęczeni ludzie, jestem z wami, więc się już nie bójcie. Choć cierpienie jeszcze boli, świt nastaje, pokój dobrej woli. Wśród aniołów i prostych pasterzy, nie na tronie, ale w żłobie leży. I uśmiechem otuchy dodaje, zapewniając, że z nami zostaje. Pokój wam, zmęczeni ludzie, jestem z wami, więc się już nie bójcie. Choć cierpienie jeszcze boli, świt nastaje, pokój dobrej woli. Więc jesteśmy tu dzisiaj przed Tobą i wierzymy w tę nadzieję nową. Ty dodajesz nam ducha i mocy, więc wytrwamy dzięki Twej pomocy. Pokój wam, zmęczeni ludzie, jestem z wami, więc się już nie bójcie. Choć cierpienie jeszcze boli, świt nastaje, pokój dobrej woli.